Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich w kolejnym vlogu. I u mnie znowu śnieg. Tak, znowu nas zasypało. Ja rano wstaję. Proszę bardzo. Masakra. Masakra, słuchajcie. No pięknie to jest, ładnie jest, ale dalej sypie. I tak ma u mnie padać przez najbliższe 4 dni, jak patrzyłam na pogodę. Tragedia. Tragedia. Ja pierdzielę, po co komu? Ja już nie chcę, ja chcę wiosnę. No po co ten śnieg? Już, kurczę, myślałam, że już odwilż przyjdzie. To nie, znowu pada. Idziemy zrobić sobie kawkę. Zapraszam Was na kolejnego vloga. I tyle. I tyle. O. Ojejku. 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 Chociaż psy będą czyste. Chociaż psy będą czyste, <laughs> prawda? No, tak, chociaż będziecie czyste. No, po tym śniegu. No ładnie to jest, słuchajcie, bardzo ładnie, ale masakra. Jadę do tego sklepu zrobić zakupy, bo już podówka. Lodówka już jest pusta. Po prostu świeci pustkami. Trzeba jedzenie przynieść dla tych sarenek, bo już nic nie ma, widzę. Zjedzone Laura było, bo Laura ze mną jedzie.
Trzeba więcej przynieść.
No. I tyle. I pojedziemy do tego sklepu, zrobimy te zakupy. No i tak. U nas coś kopią na drodze. Albo kopią prąd. Tam prąd ciągną tutaj przez las do jakiejś tam innej działki. Takiej tam w głębi. A nie, to nie prąd ciągną, przecież prąd to u nas się kończy, to by od nas ciągnęli. To chyba ten światłowód ciągną, bo kiedyś tam było, że na światłowód coś mieli ciągnąć, to chyba ten światłowód, słuchajcie, ciągną, tak mi się wydaje. Bo przecież u nas się kończy prąd, no u nas i od naszej skrzynki by ciągnęli dalej, tam na tamtą działkę, co tam kiedyś ktoś tam chciał się budować, nie wiem, nieważne, ale mi się wydaje, że to ten światłowód właśnie. Bo tak się zastanawiałam, prąd, oni tam, o tamtąd ciągną, mówię, tam prąd, jak tutaj są te transformatory, tam dalej, a mi się teraz przypomniało, że u nas się kończy akurat prąd i od nas dopiero dalej. Dobra. O, to nie było tematu. Pewnie światłowód, nie wiem.
Jedziemy do sklepu. Patrz, Laura, jak jest pięknie! No pięknie, zaraz wam pokażę. No patrzcie. Jakiś samochód jedzie. Jak jest pięknie. Musiałam wziąć do ręki ten telefon, bo tak sobie ten statyw, słuchajcie, przykręciłam, że nie mogę nim ruszyć. Poczekajcie. No, można kulik robić znowu. I boso chodzić, Laura mi przypomniała. Idziemy boso dziś? Ja mówię, no możemy iść. A ty, Laura, idziesz ze mną? Nie. <laughs> Ja tam może boso się przelecę dzisiaj, czemu by nie? Ja jakoś na razie nie choruję, jest okej. Puch fajny spadł, to więc można boso polatać. Zaraz wyjedziemy na drogę i zobaczymy, jak jest na drodze. Ja się nawet dzisiaj tak nie ogarniałam, powiem wam. Wiecie co? Aj, tam sobie pomyślałam. No. Nie chce mi się. Do paczkomatu jadę, bo u nas jest wielkie otwarcie nowej, starej szkoły, bo kto mnie ogląda od lat, <laughs> to już wie. Czekajcie, zaraz zobaczymy, jak jest na asfalcie. Jest dobrze. Nie jest źle. Myślałam, że będzie gorzej. Jest okej. Posypane widać czymś, rozjeżdżone gitara. Kto mnie ogląda od lat, to wie, że nasza szkoła podstawowa, Amelka do tej szkoły chodziła ogólnie 3 lata, ale 2 lata do tej starej jakby, a potem przez rok do tymczasowej, gdzie byliśmy przeniesieni. No i Laura już tam jest trzeci rok też w tej szkole. Razem ogólnie 3,5 roku trwała przebudowa, rozbudowa, przebudowa naszej tej starej tutaj wiejskiej szkoły na wsi u nas. Z takiej małej szkoły zrobili przepiękną szkołę, naprawdę piękna, duża, ogromna, nowoczesna szkoła. Są takie, bo ja tam byłam, wiecie, na wizji lokalnej <laughs> z radą. No ja tam byłam w sierpniu. Teraz w sobotę mamy wielkie otwarcie i w poniedziałek już po feriach dzieci wchodzą do nowej szkoły. Wszystko nowe, meble, biurka, no wszystko, wszystko nowe, przepięknie, naprawdę jest. Fajne są, nawet są takie, wiecie, uszy na korytarzach, gdzie jakie tam jest za głośno, to się świecą na czerwono, jak na zielono, to znaczy, że okej, tam na pomarańczowo to jeszcze trochę tam za głośno, takie, wiecie, ostrzegawcze. No i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę wszyscy się tak bardzo cieszą <clears throat> z tej szkoły.
Bo ogólnie to już no 3,5 roku byliśmy przeniesieni do tej szkoły tymczasowej. Takiej też to była taka stara szkoła przebudowana, Boże, odnowiona jakby trochę i tam dzieci poszły, ale tam to była taka klitka mała, to była masakra. Dzieci się męczyły, wszyscy na kupie, każdy po każdym <laughs> chodził. Nauczyciele wyczerpani, nauczyciele psychicznie i fizycznie, bo to wykombinować coś, żeby tam, wiecie, się uczyć i jakieś tam atrakcje wymyśleć, to graniczyło z cudem, więc nauczyciele naprawdę na uszach stawali i na rękach, na głowach i na uszach, żeby były tam godne warunki i wychodziło im to, naprawdę wychodziło, ale już wszyscy mieli dosyć i rodzice, dzieci, nauczyciele, naprawdę wszyscy umęczeni tą szkołą tam byli. Teraz tutaj, bo dzieciaki jeszcze w tej szkole nie były, teraz tutaj, jak oni do tej szkoły pójdą, to oni w tej szkole zginą, bo to jest bardzo duża szkoła. Bardzo, słuchajcie, duża szkoła to jest. Dwa takie wielkie piętra, ogromna hala gimnastyczna, bo to nawet nie jest nazwane już sala gimnastyczna, tylko hala. Na piętrze są takie te krzesełka, gdzie można siedzieć, oglądać, jak są jakieś tam, wiecie, jak są tam jakieś mecze, więc naprawdę sala godna podziwu i naprawdę godna miasta. Nie tam, wiecie, wieś wsią, prawda? Wioska wioską, ale naprawdę no super. Teraz to dzieci to aż chętnie do tej szkoły będą chciały chodzić. Po prostu, nie? No i tak, i w sobotę ogólnie właśnie mamy wielkie otwarcie tej szkoły. Wiecie, no po prostu otwarcie. Podejrzewam, że będą o nas mówić w telewizji regionalnej <laughs> i w gazetach pisać. Już kiedyś o nas pisali, no teraz też będą. I no i co? I trzeba po prostu dzieci na tą halę gimnastyczną ogólnie, no tam po szkole niekoniecznie, zależy tylko, żeby było zalecane tylko na WF, na halę, buty właśnie te kauczukowe, co wam mówiłam, ja się tak objeździłam, szukałam i ten, no i w końcu jak już wiem, które to takie niby mają być, to na internecie szukałam, były takie fajne, trochę też tańsze, bo to mówię, wiecie, no na pół roku tylko, do wakacji, a na wrzesień będzie trzeba znowu kupić nowe, no bo już noga, wiadomo, urośnie. To z tych tańszych to tam nie było w ogóle rozmiarów, więc musiałam zamówić w sklepie sportowym jej, trochę droższe. No i mam je w paczkomacie, no nie wiem, zobaczymy, bo to wiecie, ja nie lubię kupować butów przez internet, bo to numer numerowi, firma firmie nie jest równa. Co z tego, że dziecko ma tam numer 34 czy 35, jak kupisz, a firma ma zawyżone bądź zaniżone, to wiecie, lepiej to przymierzyć. Nie wiem, zobaczymy. Jak będzie ok, to będzie ok, jak nie, to oddam.
I pojadę już chyba wtedy do sklepu, bo nawet już nie zdążę nic zamówić. Chociaż jakbym jeszcze dzisiaj zamówiła, to do piątku by mi przyszło, ale nie chcę być tak z ręką w nocniku. Nie, może by jutro przyszło jakieś ogłoszenie, jakbym, nie, wątpię. No, nie wiem, musiałabym poszukać. A jak nie, to będzie trzeba jechać po prostu do sklepu, przymierzyć, kupić i tyle. Zobaczymy. Muszę jechać właśnie to odebrać, żeby już wiedzieć, na czym stoję. No. I potem zacznie się wielka przeprowadzka tam, stamtąd, z tamtej szkoły. Już tam jest wszystko spakowane, wszystko w pudłach, w kartonach. Musimy jechać na stację benzynową, bo mojemu samochodzikowi chce się pić. Wszystko tam już jest popakowane i ta wielka przeprowadzka miała być w ferie, ale niestety władza odgórna na to nie pozwoliła, że tak się wyrażę. I wszyscy są wściekli, bo wiecie, wszyscy już mieli zaplanowane z dyrekcją, z nauczycielami, żeśmy rozmawiali, pojedziemy, kto może, to pomoże. Ja już byłam nastawiona, umówiona też, pojadę, będę tam pomagać, nosić, wozić, rozkładać ewentualnie, że już na to otwarcie będzie pięknie, czyściutko, ładnie w tej szkole poukładane i dzieci wejdą do szkoły i będzie wszystko git. A tutaj po prostu jakby odgórnie z gminy, bo to jeszcze gmina rządzi tym, dopóki właśnie nie oddadzą jakby kluczy tutaj naszej dyrekcji, powiedziała, że nie, nie. I możemy to wszystko zacząć wozić dopiero po wielkim otwarciu. Macie pojęcie? Ja nie wiem, co to będzie. Czy to w weekend będziemy się mobilizować i wozić, a jak nie, to pewnie w przyszłym tygodniu, gdy już dzieci będą miały lekcje, to pewnie będziemy to wozić. Nie wiem. No taka niemiła sytuacja. Robienie trochę pod górkę władzą szkoły, znaczy władze gminne jakby robią pod górkę tutaj szkole, prawda, cały i wszystkim dyrekcji w ogóle. Nie fajne to zachowanie, nie podoba mi się to, ale co my możemy zrobić, nie? No. Jest jak jest. Ale potem już, jak będzie przekazanie kluczy, to już szkoła będzie rządzić i będzie dysponować sama sobą, nie? A nie już gmina, jak to się mówi. No. A że są tacy rządzący, a nie inni, to też by się nikt nie spodziewał. Byle do wyborów, jak to się mówi, i ludzie podziękują za wszystko. Taka prawda. Dalej nic nie będę się rozgadywać, bo nie ma sensu. No. Fajnie na drodze jest spoko, słuchajcie, rozjeżdżone spokojnie. Tak się zastanawiałyśmy, jedziemy do kina dziś albo gdzieś, czy coś porobić, gdzieś poszwendać się. Ale mówię, Boże, taka pogoda, to nie wiadomo jak to tam na tych drogach będzie, ale jest okej, widzę. Ale ten.
Ale w sumie to się nawet nie chce nigdzie jeździć, powiem wam. Nie, Laura, jakoś tak na górkę sobie później pójdziemy. Laura miała i Amelka jechać do mojej mamy w ferie. Już nie pojadą, bo moja mama to już jest na antybiotyku. Jeszcze tak, słuchajcie, kaszle, że ja mówię, dobra, Paweł też co prawda kaszle, jest chory, ale wiecie, no jak się ma zarazić, to się zarazi tutaj czy tutaj, nie? Ale nie wiadomo, tak tam może moja mama ma, wiecie, gorszą taką grypę czy coś niż Paweł i może się zarazić, a ja nie chcę, żeby się zaraziła, wiecie. I plany nasze nie wyszły, ale to sobie dzieciaki odbiją kiedy indziej, nie, Laura? I będzie okej. A póki co to wyciągać kasę i proszę mnie tutaj zatankować. Idę się zatankuję i jedziemy dalej do sklepu. Się rozgadałam i będziecie mieli długi vlog, tak jak chcieliście. Cały śniegu. Wyszłyśmy z Lewiatana. Ja jak popierdzielona w adidaskach. Prawie nogi mokre. Byłyśmy w Lewiatanie, słuchajcie. Zrobiłam no, takie podstawowe zakupy na parę dni. 500 wydałam. Masakra jakaś. Proszę bardzo. Teraz idziemy, kupimy jedzenie dla królików. O! Nic, tylko chodzić, robić zakupy, naprawdę. Będzie haul zakupowy. Znowu z zakupów z Lewiatana. Jutro. Teraz idziemy tu. Jak tu ładnie pachnie. Też taki zapach chcę. Co tu tak ładnie pachnie? Trzeba się zapytać. Ładny. Jestem, wróciłam, słuchajcie, z zakupów. Nagrałam haul zakupowy z Lewiatana, będzie jutro. Nagrałam haul zakupowy z Allegro. Kupiłam 3 rzeczy z Allegro, a 20 minut wam gadałam. To będzie oddzielny vlog, bo to będzie za dużo. Więc wyczekujcie. Niby fajne rzeczy, zależy kogo co interesuje, prawda? Ale ważne, żebyście do kawki mieli vloga, więc będziecie mieli jutro. Zapraszam. Ja idę rzeczy pochować i biorę się za robienie obiadu, bo u mnie już jest godzina nawet nie wiem która, ja tylko nagrywam, nagrywam. I znowu będzie z vlogach opóźnienie, bo są dwa vlogi z zakupów i znowu będzie, słuchajcie, opóźnienie. Ale co zrobić, jak się nic nie zrobi? Więc idę to pochować i to później. Słuchajcie, dla zainteresowanych u mnie nad lasem robią światłowód. Tak. Nie wiem, czy mówiłam w którymś vlogu, w tym zakupowym, czy nie mówiłam, bo dwa vlogi wam zakupowe nagrałam. Nie wiem, czy to mówiłam, bo się zakręciłam, ale robią światłowód, bo panowie przychodzą do mnie na kawę. Przyszli zapytać się właśnie, czy mogą poprosić o wodę, bo by chcieli sobie zrobić kawę. Mówię, kawę?
No, a ja mówię, jak? A mamy agregaty, tam czajniki. Mówię, ja wam mogę kawę zrobić, mam te. A on, a nas jest siedmioro, mówię, no ja mam termosy, mogę wam w termosie zrobić jednym kawę, w drugim herbatę i potem mi oddacie, nie ma problemu. No i tam, o, to dziękujemy, to tam, to siam, to. A ja pytam się, a co wy, prąd ciągniecie, czy co wy w ogóle tutaj robicie? Bo ja mówię, tak naprawdę nie wiem. Mówię, chyba nie prąd, nie? A on, nie, światłowód. Ja mówię, no to wam mogę zrobić nawet z wkładką tą kawę. No i zrobiłam im tą kawę i wiecie, nie? No i robią światłowód. A on mówi, a będziecie mi drogę przekopywać? I od razu tak do nich. Bo ja wam mówię to wcześniej, a jak nagrywałam haul zakupowy, to tam mówiłam, że żeby mi tylko drogi nie przekopali. Mówię, będziecie mi drogę przekopywać, bo to potem to usiądzie i tak dalej. Nie, niech pani się nie martwi, jak jest droga nasza, znaczy nasza droga prywatna i do lasu dochodzi, przy lesie tak do gminnej tej drogi, to czy tam będą przekopywać po prostu pod ten kabel, bo oni tam w tych rowach kopią, nie? A on mówi, nie, nie, niech pani się nie martwi, będziemy się podkopywać pod drogą i kabel będzie pod drogą szedł. Czyli takim, wiecie, tym żurawiem, czy tam jak to tam się nazywa, mówię, a to dobrze, bo mówię, już się martwiłam, bo tak to potem by to usiadło, wiadomo, nie? By się tam koła mieliły i ten, by nam zniszczyliby nam ten wjazd i tak dalej. Nie, nie, będziemy się potem wkopywać. Więc żadnych uszczerbek pani nie będzie miała. W każdej chwili będzie mogła pani przyjechać, wjechać, jak pani będzie potrzebowała. Mówię, no dobra, to wam zrobię tą kawę, za to wam zrobię tą kawę z wkładką, czy jaką chcecie, z mlekiem, z rumem, z czym tam. <laughs> No niech tak się tak zaczął śmiać, mówi, o, mówi, jak miło, mówi, tutaj to tylko pani taka, mówi, sympatyczna w okolicy jest. Ja się tak uśmiałam, no. Chłop zazdrosny, bo od razu mówi, o, może obiad jeszcze im zrobisz? Ja mówię, no, czemu by nie? No, tak w żartach, nie? Dobra. Robię obiad właśnie, a propos obiadu, to robię <laughs> obiad grzybową. Robię grzybową. Mam grzybów dużo mrożonych, mam dużo grzybów suszonych i tak mi się chce zupy grzybowej, więc zrobię dzisiaj zupę grzybową i chyba ktoś przyszedł. I albo na konia szczeka, bo koń lata z Guciem. I gołąbki. Gołąbki dzisiaj zrobię, jutro będę miała święty spokój. Jutro do Laury przychodzi koleżanka na 2 dni. Nie, na 3 dni i 2 noce, więc super. Biorę się za robotę i do później. I żeby nie było, że sobie wymyślam, tutaj robią, widzicie? Tutaj, o, czekajcie. Tu są samochody, tu koparka u teściowej na drodze. Tu druga koparka już się zbliża do naszej drogi. Nasza droga jest tu właśnie. Będą kopać. Tam jeszcze stoi, o Jezu, poczekajcie. O, tu stoi jeszcze samochód. Właśnie z agregatem jakimś tam, tam jakiś bus. I kopią. O, proszę bardzo.
Może później pójdę zobaczyć, jak to wygląda. Jak skończą, no przecież nie będę teraz chodzić i tam ich nagrywać. Może potem się przejdę, zobaczymy. Na razie to biorę się za obiad. Robią, robią. Jeszcze ciemno jest oni, jeszcze chłopaki robią. No i tak. I przyszli zapytać się, czy mogą jedną zostawić. Na razie mówię, że nie ma problemu. I jeszcze ma jedna przyjechać, więc taką mamy koparkę. Czekamy na drugą, brama otwarta. No. Bo budowniczy. Zaraz sobie zrobię jakieś zdjęcie na takiej koparce. Jeszcze nie siedziałam. Przyjechali i się pytają właśnie, tak jak wam mówiłam, tam kawę, herbatę. I patrzę, jedzie koparka. Mówię, wyszłam. A oni się przed bramą zostali. Mówię, nie no, wjedźcie na podwórko, bo mówię, niby pies jest. Tutaj nikt tam jej nie ukradnie. W razie co, może spokojnie stać przed bramą, ale on mówi, wjedźcie na podwórko nią. Naprawdę możemy? Mówię, no pewnie, że tak. No to przyjechał, tutaj zostawił pan jedną, jeszcze tam robią, ale jak ten, mówi, że jeszcze może jedną przyjadą, nie wiedzą sami, czy ją wezmą na lawetę, ją zabiorą, czy przywiozą. No mówię, dobra, to mówię, na razie brama jest otwarta, jakby co, to sobie wjedźcie, tutaj zostawcie. No, psy zamknięte, to więc tak. Balbina się denerwuje, bo o, gdzie ta Balbina jest? Tu stoi, nie widzicie jej, bo jest ciemno. Już znaczy jest ciemno, nie jest ciemno. Czekajcie, godzina jest 16:45 i powiem wam, że nie jest ciemno, jest, patrzcie, takie wiecie, półmrok już, więc dzień już jest na pewno troszeczkę dłuższy. Ale ona się denerwuje, bo coś przyjechało tu, coś dużego, stanęło coś tutaj przed jej wejściem i ona nie wie, co to jest, prawda, Balbinka? I się Balbinka zaczęła denerwować. Co to tutaj przywieźli? Jak on tutaj wjechał tą kopareczką, to ona zaczęła w koło latać i się zaczęła denerwować, prawda? Co to ci tutaj przywieźli? Nie widać cię, bo już ciemno. Jakąś koparkę ci tu postawili tam pod nosem. Jutro zabiorą. Pytam się panów, a rano o której będziecie po to? A pan mówi, no jakoś tak 7:30. A ja mówię, ferie są, będę musiała rano wstać. A pan się zaczął śmiać. Ja mówię, dobra, jakoś wstanę, nie? Nie, no tak śmiałam się i tak wstaję rano. Ta szósta, no siódma to najpóźniej wstaję, najpóźniej. No ale wstanę już, <laughs> żeby mi wydać to po prostu, nie? Więc tak, zobaczymy, czy przyjadą do drugą, czy nie. Powiedział, że przyjdzie nam powie, czy jedna, czy dwie będą siedzieć koparki. Dobra. Tak, zrobiłam już tam, zupka mi się gotuje. Balbinka, zaraz do ciebie przyjdę, kolację ci dam, bo ona już na owies czeka. Co jeszcze? Zupa już mi się gotuje, prawie jest dobra. Dziewczynkom zrobiłam te kotleciki, to zjadły moim, a jeszcze zaraz będę robiła ten. O, czekajcie, ja se sobie, wiecie co, ja se rano, a nie, ja zrobię selfie z koparką.
Czekajcie. Selfie z koparką to ja jeszcze nie miałam, no to muszę mieć. Znaczy to koparka, no taka jest... Ja nie wiem, jak to się <laughs> nazywa nawet. Koparka niech będzie, nie? Zupka mi się już prawie tam ugotowała. Mięso mam naszykowane. Kapustkę już mam prawie taką, wiecie, obrobioną na gołąbki. Ona taka jest delikatna, bo to jest ta włoska, więc ona szybciutko się zrobi. Bruno, nie, chodź Bruno do domu, chodź. Chodź, bo jest brama otwarta, a ty na dworzu siedzisz. Chodź, bo jak panowie przyjadą, to ich zjesz. Więc zaraz zrobię gołąbki. Laura się zadeklarowała, że będzie robiła, zawijała gołąbki, więc bardzo fajnie. I tyle, do później. Będziesz jadł mi z ręki? No, mój kochany, no jedz, kochany. Balbincia masz jeszcze, kochana, troszeczkę, no. O tak. Am, niam, niam. Sekunda i nie ma, nie? Już wam daję. O. Kolacja musi być. Będzie się lepiej spało, jak będą brzuchy pełne. Czekajcie, jeszcze tutaj wam dam trochę z tego. A to będzie dla dziewczynek. Idę, zaniosę też dziewczynkom. Na noc trzeba jeszcze dać wody. A moje dziewczynki, czy zjedzą mi z ręki? Oczywiście, że tak. Moja ta sareneczka kochana. Moja Florcia, masz kochanie. Boże, jak ja jej kocham. Florcia się rozebrała. Jej jest już za ciepło. Chodźcie. Ona się rozebrała, bo jest jej za ciepło już i ona nie będzie chodziła w kurtce w taką pogodę. A dziewczyneczka moja kochana jeszcze chodzi. Tak? Florcia, za ciepło ci. Mają tutaj sianko przykryte i jest git.